Cześć siemanko, z tej strony AmiYT i witam was w moim kolejnym filmie. A dzisiaj gramy w Roblox Water Park. Tak, dokładnie. Wszyscy schodzicie na dół, bez wyjątku łapeczka w górę, piętnaście łapek w górę, to może będzie jakaś niespodzianka. Zobaczycie na dzisiejszym live'ie, jeśli będzie. Hmm. Ale więc tak, nie zapomnij łapki w górę, subika oraz dzwoneczka. Dokładnie. A my przechodzimy już do gierki. Dobra, więc to jest gigantyczny waterpark, czyli park wodny. Pełno zjeżdżalni tu jest i różnych tam rzeczy. Ale zaraz, najpierw musimy się przebrać. Więc przebieramy się. Cyk. Tu. Dobra. Włosy oczywiście takie. A jaki strój kąpielowy? Ten, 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 ten. Hmm, weźmy sobie ten. Ładny jest, no. Okulary, można zmienić twarz, ale nie, więcej rzeczy nie chcę. Jak wiecie, tutaj mamy, możemy, yy, znaczy, bo ja w to gram dość często i widzicie, mam takie coś, nawet yy, się zrobiłam, ale to tylko dla V I P ów. Kupione mam tutaj, no, wszyściutko. I patrzcie, mogę zrobić takie coś, jeśli się kupi yy, V I P a, takie coś, takie coś, takie coś. A do tego mam jeszcze sprzęty. Na przykład taki jetpack. Patrzcie. Uuu, i latamy. A widzicie, tam jest wyspa. Widzicie, ile tu jest zjeżdżań. Pełno zjeżdżań, to jest właśnie wodny park. Polecimy tam. Zresztą to się zjeżdżalnią, ale... Ale dobra. Mamy tu jed- pierwszą zjeżdżalnię. Mam też taką pałkę. Mogę ją uderzać. Gwizdek. Oj, nie słyszycie. Czekajcie. Ale no. O, teraz powinniście słyszeć. O, o, było słychać, no. No i tak robi gwizdek. To pokazywałam. Mam taką chmurę, mogę też latać. Uuu. Aż się zakręciło. Aż mi się myszka zakręciła, o nie.
O nie! Mocy! Łoj, co się dzieje? Pod wodę wpadłam. Eee, może, zro- może zróbmy tak? O, nareszcie. Kto mi przeszkadzało? No, ja chyba myszki nie mogę ruszać. O. No. Czy to przez strzałki? Mam też boombox, patrzcie. Muzyczkę mogę puścić, lecz jej nie słyszycie. Piłkę. Wrzućmy tam. Idź. Idź, piłko. Idź. Piłko, idź. Tam, powiedz. No i poleciała. Mam też takie coś, patrzcie. Suszarka. Nikt zna. Dobra, zjeżdżamy. Ło, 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 ale szybko. Patrzcie. Ale szybko zjeżdżamy. W takiej tubie. I zaraz chlub do basenu. I chlub. Yy, dobra. Skoczymy też se z tego. Chcę pokazać wam najfajniejsze zjeżdżalnie. Właśnie. Chcę pokazać wam najfajniejsze zjeżdżalnie. O! Fajnie, spadłam. A, bo wiem, co tam jest. Dobra. Wchodzimy na samą... Próbujemy na samą górę. A, nie. No i hop. Hop. Chlub do wody. Ale pokażę wam coś jeszcze fajniejszego. Ale nie, to na sam koniec. Idziemy na More Sliders i pokażę wam taką fajną zjeżdżalnię. Mówię wam, będzie spoko. Ta, ta, czy ta? Hmm. O! I jak jesteś nowy, obejrz sobie inne filmy.
Bardzo polecam. Wbijać na Discorda, link w opisie będzie. A do gierki też będzie link w opisie, ale to mój prywatny serwer, więc będziecie mieli do publicznego serwera. No i znowu się kręcę. Ej, napiszcie w komentarzu zjeżdżalnia, a przypnę wam serduszko. Dobra, yy, to... Którą? Może ta? A pojedźmy tą. Ło! To jest chyba jakaś nowa. Na tej jeszcze nie zjeżdżałam. E, gdzie ja jestem? O, to fajnie. Hop. To fajna zjeżdżalnia. Nie. Up. I klub do wody. Mogę sobie również hmm, siedzieć. Ops. O, dobra. Ej, jak ja, jak ja pływam? Mogę se... O. Mogę se tak usiąść. <coughs> Dobra. Pokażę wam jeszcze taką jedną fajną rzecz. Tu mogę se siedzieć, takie solarium. O. Takie grzybki. Hmm. Ale może wam jeszcze pokażę saunę. A po co ja tak biegam? Mam łatwiejszy sposób. Hop. Patrzcie. Sauna. Lawa. Ło. I teraz tak się położyć i odpoczywać. O, jak fajnie. Jak fajnie. Dobra, koniec sauny. I pokażę wam teraz mega fajn, fajn. Pokażę wam, jak jest w V I P-ie. Pokażę wam, jak jest w V I P-ie. O, patrzcie, ktoś, ktoś wszedł do gry. Napiszę mu. Stój!
Nagryw... Nagrywam. Mogę pokazać coś wi... wi... widzą na na to je. Dobra. A więc chodź. Patrzcie, co robi ta suszarka. Ta suszarka jest taka, że mogę go, patrzcie. Tak się robi z niegrzecznymi ludźmi. Nie róbcie tego w realu, tak? I poleciał. Patrzcie, co jest na dole. Może... S- O, coś był lak. Patrzcie. I mam jeszcze taką pałkę, która patrzcie, co robi. <laughs> Gonimy go. I hop. To robi pałka, widzicie? A teraz nie wiem. A teraz zresetuj się i chodź ze mną na zjeżdża, zjeżdża, z, ajej, zjeżdżal, nie. O, widzicie? A teraz dobra. Pokażę wam V I P a. Szybko biegniemy, biegniemy. I pokażę wam V I P a. A potem ostatnia zjeżdżalnia i na koniec coś mega fajnego. Ale to dopiero na koniec. Dobra, jesteśmy w V I P ie. Patrzcie. Tylko V I P-owie tu mogą wchodzić. Wow, ale jak ładnie tęczowo. Podoba mi się tu. Fajnie.
Hmm. A więc V I P pokazany. A na koniec skoczymy z tego. Ale to na koniec. Patrzcie, jak wysoko. Ba- A wy byście bali się tak zrobić? Napiszcie w komentarzu, czy byście się bali, czy nie. Fu. Dobra. Ostatnia zjeżdżalnia na dziś. Trochę króciutki ten odcinek, odcinek, ale jak chcecie dłuższe, to piszcie w komentarzach. O, i napiszcie, kto z premiery. Kto z premiery, to napiszcie ja, Ami, to ja jestem z premiery. Napiszcie tak. Pokażę wam jeszcze jedną zjeżdżalnię. Tą. Uwaga. Yy, może mu napiszę. Wbijaj na more slides. Sorry, że piszę tak. <coughs> Sorry, że piszę tak przerywania, ale w Robloxie jest tak, że nie mogę pisać po polsku. Hmm. O, jest! Patrzcie, jak ruszył! Beze mnie! Patrzcie, co za cwaniak. Lecimy, lecimy za nim. Gonimy go. Czy on stoi? Wow! Wow! Wyprzedziłam go. Eee, co się stało? Eee, on mnie popchnął i wyleciałam, aha. A on po kawie biega, po kawie ręce, fajnie. Dobra, więc powoli kończymy. A skoro powoli kończymy, to zrobimy coś na koniec epickiego. Skoczymy stąd. Czyli na... Czyli ja się z wami żegnam. Pamięt... Ło, nie zepnij mnie. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górze, subiku i dzwoneczku. A ja się żegnam i skaczemy. Pa, pa!